Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałam zaproponować Państwu chlebek pełnoziarnisty, bo ten wcześniejszy chlebek, który robiłam z ziółkami prowansalskimi, cieszy się dużą oglądalnością, więc postanowiłam zrobić teraz też bardzo fajny, sprawdzony przepis mam na chlebek właśnie pełnoziarnisty. I już Państwu mówię, co będziemy potrzebować. sześć szklanek mąki pszennej pełnoziarnistej, tu mam typ tysiąc osiemset pięćdziesiąt, pół szklaneczki pestek dyni, pół szklaneczki słonecznika, pół szklaneczki otrąb owsianych, jedną płaską łyżkę soli, jedną łyżeczkę cukru, dwie łyżki siemienia lnianego, pięć deko drożdży. Tutaj mam litr wody letniej, przygotowanej. Więc zaczynamy. Ja już sobie wcześniej przesiałam mąkę. Proszę zobaczyć, tutaj na siteczku zostają mi same te otrąby, otręby z tej, z tej mąki, także to jest wszystko, co trzeba dać do tej mąki po prostu. Chodzi o to, żeby tylko ta mąka się tak nam fajnie napowietrzyła, żeby Państwo nie myśleli, że jakiś brud jest czy coś w mące. Nie, nie, bo to jest wszystko same dobroci. I teraz tak, może najpierw się zacznę, zajmę tymi drożdżami. Drożdże rozkruszamy sobie w miseczce. To jest też bardzo fajny przepis i, i szybko się go robi, nie trzeba robota, nie trzeba nic, naprawdę polecam ten chlebek. Zalewamy sobie te drożdże wodą, pół miseczki wody. I one niech sobie tutaj nam na razie le-, leżą, one się tak szybciej mi później rozmieszają. Do tej miski dajemy dwie łyżki siemienia lnianego. Wsypujemy te otręby owsiane, słonecznik, pestki dyni, sól. Wszystkie składniki wędrują w tej misce. Wszystko, co mamy dać. Łyżeczkę małą z cukru. I teraz wszystko to mieszamy. Także potrzebujemy, proszę Państwa, miski wysokiej i łyżki. O. I teraz rozpuszczamy sobie te drożdże. Jak się je wcześniej zaleje wodą, to potem szybciutko się je po prostu rozpuści. O, już gotowe.
I tak jak wcześniej mówiłam, tutaj miałam litr letniej przygotowanej wody. Ja, proszę Państwa, nie wlewam tego wszystkiego naraz, bo będę to sobie dozować, że tak powiem, bo ja nie wiem, czy mi cały ten litr wejdzie. Zaraz Państwu wszystko będę mówić. Na razie sobie tak będę po trochę dolewać. No i mieszamy. O, trzeba dolać. Trzeba troszkę dolać. Ja to wszystko wleję, proszę Państwa. Czyli równy litr wody, bo mi się wydaje, że to jest bardzo gęste. Czyli równy litr wody nam tutaj wszedł tutaj. Wszystko mieszamy. Czyli równy litr wody. O. Już wszystko ładnie się wymieszało. O. I teraz, proszę Państwa, w temperaturze pokojowej, no u nas jest bardzo ciepło w domu, także piętnaście dwadzieścia minut zostawiamy to pod przykryciem. Ja sobie tu jeszcze, ja sobie tutaj łopateczką jeszcze tutaj z tej łyżki wszystko wezmę. Jeszcze zamieszam tam. O. Pod przykryciem przykrywamy ściereczką. piętnaście dwadzieścia minut zostawiamy i później będziemy działać dalej. Witam ponownie. Minęło dwadzieścia minut, proszę zobaczyć, jak ciasto poszło do góry. Teraz po prostu mieszamy. Foremki mam przygotowane trzynaście na, jedenaście na trzydzieści pięć, posmarowane masełkiem. Ja zawsze smaruję, proszę Państwa, masłem, bo uważam, że to jest bardzo fajny sposób. No nie wiem, moje dzieci bardzo lubią właśnie chleby, jak są posmarowane blachy masłem. I teraz tak, rozdzielamy to na dwa chlebki.
Miska ciężka. A może sobie tutaj dołożymy. Proszę Państwa, ja zachęcam ogólnie Państwa do pieczenia chleba, bo y, ja to obliczyłam tak mniej więcej na oko, no to upieczenie dwóch takich chleb, chlebów y, z tych składników, które tutaj mamy, to jest koszt około sześć siedem złotych plus pieczenie, no to nie wiem, nawet szczerze powiedziawszy, nie orientuję się, ile takie pieczenie chleba by kosztowało, ale składniki na te chlebki, które ja Państwu proponuję, wychodzą od pięciu do siedmiu złotych. No ten akurat siedem złotych, no bo tu jest ta droższa mąka pełnoziarnista, tak? Czyli za siedem złotych mamy dwa duże chleby. Jak ktoś ma dużą rodzinę. Ja też czasami kupuję bułki, chleby, ale staram się raczej w domu piec. O, proszę zobaczyć. Wyrównujemy i zostawiamy na około dwadzieścia minut, żeby sobie te chlebki fajnie urosły. Ja po prostu je nie przykrywam, bo ostatnio przykryłam ścierką i po prostu musiałam zdjąć ścierkę, bo tak poszło do góry wszystko. Także zostawiamy, u, u nas jest bardzo ciepło, tak jak mówiłam, no to zostawiamy tak na około dwadzieścia minut. W międzyczasie, jak się nam już będzie kończył ten czas, no to włączamy sobie już piekarniczek góra-dół na dwieście trzydzieści stopni. No i będziemy działać, jak chlebki urosną. Kochani, po dwudziestu minutach nasz chleb tak wyrósł. Piekarnik mi się już nagrzał, na dwieście, do dwustu trzydziestu miałam włączone, już się nagrzał. Teraz po prostu wkładamy te chlebki do piekarnika. Półka dolna. I teraz, proszę Państwa, jak żeśmy włożyli już ten chlebek, zmniejszamy temperaturkę na dwieście, no tak, dwieście dziesięć może być. dwieście dziesięć może być. I będziemy tak piekli przez czterdzieści minut. A po czterdziestu minutach damy sobie nagrzanie tylko dolne, żeby nam fajnie skórka się zrumieniła. czterdzieści.
Proszę Państwa, do końca zostało jeszcze pięć minut, ale ja zauważyłam, że chlebek jest już fajnie zrumieniony z góry i chciałabym, żeby zaczął się rumienić już z dołu, więc sobie już wcześniej daję na grzanie dolne. Tutaj jest grzanie dolne, tylko na grzanie dolne, temperatura dwieście stopni, damy na piętnaście minut. Proszę Państwa, czas pieczenia dobiegł końca. I teraz tak, proszę Państwa, wyłączamy piekarnik i zostawiamy chlebek na pięć minut. Ja sobie ustawię na pięć minutek. O, skończyło się pięć minut. Teraz, proszę Państwa, od razu będziemy chleby wyciągać z piekarniczka. Tak wyrosły. O, fajnie tutaj. I zaraz, proszę Państwa, je wyciągamy z foremek. O, raz. O, świetnie, świetnie wyszło. Opa, dobra, jest. O, proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć, jak chlebek świetnie się, o właśnie o to mi chodziło. Czyli łączny czas pieczenia to był, proszę zobaczyć, z każdej strony złocisty. Właśnie takie chlebki lubię, jak są takie właśnie złociste. Z góry bardziej troszeczkę, ale to no, spokojnie. No i najlepiej taki chlebek właśnie na kratce studzić. Czyli ogólny czas pieczenia pięćdziesiąt minut plus pięć minut siedział w piecu. No i także jak wystygnie całkowicie, to Państwu pokażę, jak wygląda w środku. Nasze chlebki już wystygły całkowicie. Proszę zobaczyć, jak fajnie się wypiekły, chrupiące. Chcę panu, Państwu pokazać, jak wyglądają w środku.
O, fajnie się upiekło, bardzo fajnie. I jeszcze chciałam Państwu powiedzieć, że chlebek pieczony właśnie na tej mące pełnoziarnistej typ tysiąc osiemset pięćdziesiąt, te chlebki nie wyrastają tak wysoko jak z tej mąki sześćset pięćdziesiąt, no bo to jest taka mąka ciężka, tak? Ale proszę mi wierzyć, rewelacyjny smak z kolei znowu tego chlebka jest. O, proszę sobie wypróbować, proszę zobaczyć, jak świetnie to wygląda. Także życzę Państwu smacznego. Proszę przepis wypróbować. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.